Dobry wieczór Państwu. Jesteśmy świeżo po zakończeniu spotkania Górnik Zamek Książ Wałbrzych, Niedźwiadki, Chemart Przemyśl. Ten mecz zakończył się wynikiem osiemdziesiąt siedem do sześćdziesięciu dziewięciu dla gospodarzy. W pierwszej części konferencji trener drużyny gości, były zawodnik biało-niebieskiej pan Daniel Puchalski oraz kapitan zespołu Rafał Serwański opowiedzą o przebiegu spotkania z perspektywy drużyny z Przemyśla. Panie trenerze, proszę o kilka słów podsumowania.
No przede wszystkim serdeczne gratulacje dla y, Górnika, może nawet nie za dzisiejszy mecz, ale za, za to, co do, do tej pory pokazuje, y, co pokazał w pierwszej rundzie i co, co pokazuje nadal. Y, od pierwszego meczu y, widać, jak ten zespół się rozwija. Y, nie grając najlepiej, y, jeszcze czuliśmy kontakt na początku sezonu w, w pierwszej rundzie. Postęp w organizacji gry zrobili fantastyczny, w związku z tym, w związku z tym, że kibicuję Górnikowi najszczerzej, to, to miło na to patrzeć i uważam, że jest na, na dobrej drodze do realizacji swoich, swoich celów. No my dzisiaj wyjątkowo nie możemy, dlatego tak łatwo jest mi mówić o Górniku, bo, bo my wyjątkowo dzisiaj nie możemy oceniać się absolutnie wynikowo, tylko i wyłącznie szkoleniowo. Chyba pierwszy, nie chyba, na pewno pierwszy raz zdarzyła mi się historia, w której trzy nominalne jedynki tracimy w ciągu dwudziestu czterech godzin. Niby nic poważnego się, się nie wydarzyło, ale, ale, ale każdy z tych zawodników, każdy z tych naprawdę doświadczonych i, i, i naprawdę bardzo dobrze grających w tym, w, tym, w tym, w tym sezonie wypadł nam dosłownie w ciągu ostatniego dnia. Został szesnastolatek Bruno Halicki, który zagrał ostatnie pięć meczy. I tak szczerze, to myślę, że wyciągnęliśmy maksymalnie dużo, ile można było wyciągnąć z takiego meczu pod względem, pod względem szkoleniowym, bo Michał Chrabota nigdy w życiu nie grał na jedynce, Maciek Puchalski nigdy w życiu nie grał na dwójce. W zespołach juniorów faktycznie, faktycznie potrafi przeprowadzić piłkę i tak dalej, ale, ale w, w, w seniorskich warunkach nigdy. Wszystko się musiało przesunąć. Nie muszę mówić, jaka, jaki to jest, jak, jaka to jest trudność dla, dla zespołu, gdzie na tym etapie ligi dbamy o szczegóły, niuanse, pojedyncze zachowania, które decydują o wyniku, a my mówimy o <laughs> totalnej, radosnej twórczości opartej o to, że chłopcy potraficie grać w koszykówkę, więc korzystajcie z tego i każda przegrana akcja, nie wiem, Maćka z, z Jakubczykiem, to jest tylko i wyłącznie kapitał doświadczenia na przyszłość i, i doświadczenie, które w normalnych warunkach nigdy by go nie spotkało, bo może by się zdarzył jeden switch i by przez sekundę tej klasy zawodnika bronił na, na tej pozycji, a dziś, a dziś dostał bardzo solidną szkołę, jak wielu, wie, wielu naszych zawodników. Także pod względem szkoleniowym mm, fantastyczne doświadczenie. E, to, że dało się z nami grać i nie zepsuliśmy tego, tego, tego widowiska od pierwszej minuty, e, tylko ambicją e, i naprawdę rozsądnymi zachowaniami, e, licząc siły na zamiary, e, dosyć długo byliśmy w grze. To tylko, to tylko jeszcze bardziej podkreśla to, jak, jak jestem zadowolony z tego meczu, że go nie zmarnowaliśmy, bo czasami można zmarnować mecz wygrywając, a czasami można naprawdę wykorzystać przegrywając. I to jest chyba taki mecz właśnie.
Dziękuję bardzo, panie trenerze, za podsumowanie. Rafale, teraz do ciebie pytanie. Nie było widać właśnie braku kreatora gry przez pierwsze dwadzieścia pięć minut, ponieważ wynik wynosił pięćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu jeden. Dopiero kolejne pięć minut przeważyło o przewadze tej biało-niebieskich. Co się wtedy stało dokładnie? Czy wtedy widać było zmęczenie w szeregach zespołu z Przemyśla?
Uważam, że tak. Michał Chrobota robił bardzo dobrą robotę w pierwszej połowie. Nie był przygotowany po prostu do grania cały czas na jedynce, a był do tego zmuszony przez, <clears throat> przepraszam, trzydzieści sześć minut ciągnął drużynę na jedynce. Tak jak coach powiedział, on nie jest przystosowany do po prostu grania jako rozgrywający. No i uważam, że po prostu był zmęczony. No, nie da się ciągnąć na nie swojej pozycji, e, zwłaszcza na pozycji rozgrywającego, która jest e, niezwykle męcząca e, drużyny, gdy się nie gra na tej pozycji.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania do drużyny gości, to proszę o ich zadawanie w tym momencie.
Jedno pytanie, Tomasz Piasecki, wiesz co? Ja tylko podzielę się taką refleksją. Po pierwsze podziękować chciałbym za emocje, które pan dostarczał w, grając w Górniku, bo ja pamiętam pana oglądając z balkonu w Osirze.
Jest mi, jest mi strasznie miło i wręcz nieprawdopodobnym.
E,
Znaczy, ja, ja, ja się strasznie cieszę, bo e, czasami miałem takie poczucie wręcz zawstydzające, że to ja się nieuzasadnienie ciągle czuję, że to jest mój klub, e, ale przyjeżdżając tutaj, e, tego typu gesty czy tego typu, e, tego typu pamięć, no faktycznie daje mi jakąś taką, takie poczucie, że, że, że się nie wygłupiam.
ja pamiętam, jak pan walczył mając dwa metry wzrostu z zawodnikami, którzy mają, mieli dwa osiem, dwa dziesięć i zbierał im pan dwanaście czternaście piłek sprzed nosa. Także było fajne. Ale takie pytanie z czapki. Jest pan dalej ratownikiem tatrzańskim?
Tak, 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 od dwudziestu lat.
Co jest, gdzie, gdzie jest więcej emocji, emocji w Toprze czy na ławce trenerskiej?
To są całkiem, całkiem, całkiem inne emocje. W, w sumie ciekawe pytanie. Myślę, że ideałem by było, że gdyby, gdyby ten poziom emocji się wyrównał na korzyść, na korzyść ławki trenerskiej, bo w górach jest wymagany absolutny, absolutny, absolutny spokój, dystans i y, świadomość tego, tego, co robimy, y, gdzie są granice y, i działanie w ramach, w ramach tego zapasu umiejętności, wiedzy i doświadczenia w górach.
I w sumie to samo powinno być, to samo powinno cechować, cechować boisko, boisko, żeby, żeby mieć na tyle duży dystans, żeby się nie wdawać w emocjonalne podejście, bo tylko wtedy możemy działać w pełni racjonalnie. Być może tam kwestia już y, odpowiedzialności za życie swoje, kolegów lub poszkodowanych powoduje, że, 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 że nie ma mowy o jakichkolwiek emocjach i emocjonalnym działaniu, wszystko musi być racjonalne, ale faktycznie należałoby dążyć do tego również na ławce trenerskiej.
Dominik Hołda, Emocje T V Wałbrzych dla Was. Ja pytanie mam do Rafała, też historyczne. Zdobywałeś Mistrzostwo Polski juniorów w barwach klubu z Przemyśla i grałeś razem z Bartkiem Kosiorem i z Andrzejem Adamkiem juniorem, wychowankami Górnika Wałbrzych. Jakich wspominasz może jakieś zabawne anegdoty z tego czasu?
Zabawne anegdoty z tego czasu może zostawię dla siebie, ale mogę powiedzieć, że nawet wczoraj graliśmy razem z Andrzejem Adamkiem, przyszedł do nas do hotelu, graliśmy razem z nim, juniorem oczywiście w Mafie. Dalej mamy kontakt zarówno z Bartkiem Kosiorem, jak i z Andrzejem Adamkiem i również z legendą wałbrzyskiego klubu Łukaszem Makarczukiem. To jest również mój bardzo dobry kolega. Wspominam ich bardzo dobrze i kumplujemy się.
Dzięki.
Jeżeli nie ma więcej pytań, panowie, mamy nadzieję, że Niedźwiadki utrzymają się w lidze, ponieważ kibicujemy takim projektom, gdzie młodzi zawodnicy są rozwijani, tak jak to właśnie ma miejsce w drużynie z Przemyśla.
Taki mamy cel. W takim razie kibicujemy sobie wzajemnie, trzymamy kciuki. Strasznie miło się tutaj przyjeżdża, ale za, bardzo byśmy chcieli się spotkać kolejny raz za kilka sezonów, nie tak odległych w naszych planach, szczebel wyżej.
Kibicujemy tego z całego serca. Dziękujemy bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy.
Druga część konferencji to obecność trenera Wałbrzyszan pana Andrzeja Adamka oraz zawodnika z numerem osiem, zdobywcy dwudziestu punktów, Witalija Kowalenki. Panie trenerze, proszę o zabranie głosu.
Cieszymy się ze zwycięstwa, bo to są naprawdę cenne zwycięstwa, tak, tym bardziej, że widać, że tutaj w tej wyrównanej lidze to każdy wyjazd jest bardzo trudny, wszędzie można stracić punkty. Tak się okazuje, że u siebie również. I to z teoretycznie, teoretycznie mówię, słabszą drużyną, która dzisiaj była osłabiona i powiedzmy sobie szczerze, i zagrała wyjątkowo, znaczy wyjątkowo, zagrała bardzo dobre spotkanie. I to chciałbym podkreślić od razu na wstępie. Drużyna z Przemyśla do przerwy miała dwadzieścia dwa punkty zdobyte z pola pomalowanego i myślę, że kluczem w drugiej połowie było to, że pozwoliliśmy tylko na sześć punktów w, w, z pomalowanego. No i, i ten mecz jakby troszeczkę wskutek chyba naszej lepszej obrony potoczył się tak, jak myślę powinien się potoczyć. No podkreślam tutaj, że z tego, co rozmawiałem z, z trenerem Puchalskim, z, z Danielem przed meczem, to dwóch jego zawodników, absolutnie ważnych zawodników, dzisiaj nie mogło wystąpić. Trzech, no, trzech, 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 tak, trzech. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie trenerze Witku. Kapitalna dyspozycja, sto procent z gry, dwadzieścia punktów, pięć zbiórek. Jak to spotkanie wyglądało w twoich oczach? Widać było tą bijącą pewność siebie, jak te rzuty trafiałeś seriami.
Mm, dziękuję bardzo. Bardzo trudne warunki postawił nam dzisiaj zespół Przemyśla, pomimo, tak jak trener podkreślił, <clears throat> mega osłabienia. To mm, mogę powiedzieć to z własnego doświadczenia, gdy przyjeżdżasz do najlepszego zespołu, to jeżeli ktoś myśli, że będziemy pokonywać wszystkich po dwadzieścia trzydzieści punktów, to tak nie jest. Taki zespół ma podwójną, potrójną motywację, żeby nas ograć, więc każdy mecz to będzie dla nas naprawdę nie lada wyzwanie i musimy być gotowi, żeby na to odpowiedzieć. Tak samo tak dzisiaj był zespół Przemyśla, za parę dni będzie to ktoś inny, więc no, naprawdę musimy mieć na baczności, żeby nie stracić nigdzie punktów.
Dziękujemy, Witku. Proszę o zadawanie gospodarzom pytań.
Tomasz Piasecki, wiesz co, ja mam jedno pytanie do Witka. Pamiętasz mecz, kiedy miałeś sto procent?
Mm, nie. <laughs> Nie, nie pamiętam. Nie pamiętam.
Ale,
Nie było takiego meczu?
Nie, był na pewno, na pewno był. E...
ale to już jest kolejny występ któregoś z naszych zawodników taki, bo już my, ja myślę, że w tym sezonie już mieliśmy za dwa albo myślę, że tak. Ma, Margiciok w, w Krośnie miał stuprocentową skuteczność i nie wiem, czy jeszcze gdzieś.
Tak. W naszym zespole jest najfajniejsze w to, że dzisiaj to będę ja, jutro będzie ktoś inny, następnym dniu ktoś inny, ktoś inny. To jest, to jest mega fajne u nas.
Ja myślę, że to świadczy o kunszcie trenera generalnie.
To pytanie do, to akurat to pytanie do widzów mogą śmiało w komentarzach napisać, czy był jakiś trzeci zawodnik, który miał sto procent.
Oczywiście żartuję, ale czasami trzeba po takim meczu naprawdę.
Drugie pytanie o transfery. Już wiemy, kto doszedł do Górnika. Na ile ci zawodnicy, którzy doszli do nas, to są ci, którzy, których chcieliśmy, a na ile ci, którzy byli dostępni na rynku?
Puh. To znaczy, no to są generalnie, stworzyliśmy sobie grupę zawodników, yy, z których chcieliśmy, żeby do nas trafili, no bo te, tak jak wcześniej mówiliśmy, to podlegało wielu warunkom. Ludzie pod kontraktami, ktoś tam czekał na paszport, nie dostał i tak dalej, i tak dalej.
I to, to są wszystko ludzie z listy. To są wszystko ludzie z naszej listy, także tutaj absolutnie nie ma żadnego jakiegoś tematu, nie wiem, z braku laku. I tutaj jakby Huberta, myślę, że kibicom wałbrzyskim nie trzeba, nie trzeba przedstawiać. Uważam, że to jego, jego rozumienie gry, jego umiejętność rzutu z dystansu, jego czytanie gry będzie absolutnie dla nas pożyteczne. I tutaj Mateusz Czempiel to samo. To jest zawodnik, który bardzo dobrze rozciąga boisko i myślę, że to jest to, czego potrzebowaliśmy.
Dominik Hołda, Emocje T V Wałbrzych dla Was. Trenerze, takie luźniejsze pytanie na koniec. Jaki jest klucz dobierania zawodników na konferencję prasową w tym sezonie?
Szczerze? Wchodzę do szatni i Rafał Glapiński mówi, dobra, dzisiaj idzie Witek. Dobra.
<laughs> Okej, dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, panowie, gratulacje z odniesienia kolejnego zwycięstwa. Mamy nadzieję, że ta zwycięska passa będzie kontynuowana w Poznaniu.
My również. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.